Trudną sytuację przeżywają apostołowie w dzisiejszym fragmencie Ewangelii. Są na jeziorze, w trakcie burzy, ich życie jest zagrożone i są zalęknieni, budzą Jezusa. Ten wstaje, ucisza jezioro, ale też wyjaśnia im, pyta ich o wiarę. Myślę, że rozmaite burze w naszym życiu też się mogą wydarzyć. Jak wtedy reagujemy, co się dzieje w naszym życiu duchowym, do kogo zwracamy się o pomoc. Zapraszamy do rozważania z nami Ewangelii z dwunastej niedzieli w ciągu roku. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków.
Na wieki wieków.
Amen.
Amen.
Witamy w kolejnym odcinku telewizyjnej Lectio Divina. Ksiądz Sławomir Laskowski, ksiądz Józef Maciąg
Witam.
Kłaniam się.
i ksiądz Dominik Szymański. Jesteśmy u początku wakacji, dwunasta niedziela zwykła i przed nami Ewangelia według świętego Marka, rozdział czwarty, wersety od trzydziestego piątego do czterdziestego pierwszego. Posłuchajmy. Owego dnia, gdy zapadł wieczór, rzekł do nich: przeprawmy się na drugą stronę. Zostawili więc tłum, a jego zabrali tak jak był w łodzi. Także inne łodzie płynęły z nim. A nagle zerwał się gwałtowny wicher. Fale biły w łódź, także łódź już się napełniała wodą. On zaś spał w tyle łodzi na wezgłowiu. Zbudzili go i powiedzieli do niego: nauczycielu, nic cię to nie obchodzi, że giniemy? On powstawszy, zgromił wicher i rzekł do jeziora: milcz, ucisz się. Wicher się uspokoił i nastała głęboka cisza. Wtedy rzekł do nich: czemu tak bojaźliwi jesteście? Jakże brak wam wiary? Oni zlękli się bardzo i mówili między sobą: kim on jest właściwie, że nawet wicher i jezioro są mu posłuszne? Na początku wakacji słyszymy taką ciekawą Ewangelię o burzy na jeziorze. Być może komuś się zdarzy, że będzie na przykład żeglował albo będzie się znajdował na jeziorze i faktycznie jakiś szkwał czy, czy burza w takich okolicznościach to taka sytuacja nie do pozazdroszczenia.
Biały szkwał.
Naprawdę to, to już zwłaszcza. Różne rzeczy mogą się wydarzyć, łącznie z zatonięciem łódki, czy nawet ze śmiercią. I chyba tak sobie myślę o tych, o całej Ewangelii i to jest chyba jedyny taki fragment, gdzie Apostołowie faktycznie są narażeni wszyscy na śmierć, że, że faktycznie może im się to przytrafić. Nawet w Ogrójcu, gdzie tam przychodzą Jezusa pojmać, no to jednak jakoś nie wszyscy przynajmniej są narażeni na, na utratę życia, a dzisiaj tak. I no, dzieje się to też w pewnym kontekście, o tym może sobie później, bo zazwyczaj mówimy o kontekście poprzedzającym, dzisiaj będzie też ciekawy ten późniejszy, ale może wyjdźmy od tego, czy Jezus faktycznie chciał tych swoich uczniów narazić na, na śmierć, czy chciał ich wystawić na próbę, czy, czy spał specjalnie, czy może nie interesowało go to, co się dzieje?
Przede wszystkim był z nimi, zabrał ich ze sobą, oni zabrali się z nim, dlatego była to próba wiary, a nie jakieś narażenie ich na cokolwiek. Wydaje się, że ten kontekst poprzedzający, o którym wspomniałeś, jest ciekawy, bo Jezus wygłasza szereg przypowieści, a potem jakby od nauczania przechodzi do praktyki. A teraz robimy przypowieść taką w formie dynamicznej, prawda? Doświadczenie nocy w łodzi na wzburzonym jeziorze. <laughs> Żebyście coś, coś mogli odkryć, zobaczyć i zrozumieć, prawda?
Tak, i nawet y, y, ta postawa, którą on pragnie wzbudzić w uczniach, jest taka, że nie możemy być zbyt pewni siebie w wierze i nawet tego, że Jezus na pewno jest z nami i nic się nam nie stanie. Bo nieraz widzę, że jest taka butna pewność wśród no, ludzi, którzy uważają się za wierzących. Nieraz nasza wspólnota Kościoła też może miała, miewa takie postawy zbyt butne, że tu na pewno nic nam się nie stanie.
A ja bym jeszcze dodał ciekawą rzecz do tego, dlatego że no zobaczcie, że Jezus chyba przynajmniej z tego ludzkiego punktu widzenia, no nie jest jakimś specjalistą od, od wody, od żeglowania, raczej ci uczniowie, którzy jednak łowią ryby.
Żeglowania.
Mi się wydaje, że oni byli przekonani, że jakoś sobie sami będą w stanie poradzić w tej sytuacji burzy, bo wydaje się, że no już jakieś burze musiały się w ich życiu wydarzyć wcześniej na tym jeziorze, a jednak no jest taka, że oni już się muszą odwołać do czegoś większ- do kogoś większego.
I właśnie to, co mówił Józef, mamy tutaj takie piękno pedagogikę właśnie wychowania w wierze człowieka, że musi przekraczać pewne progi, że tutaj jakby sobie daje radę, ale wiara się zaczyna tam, gdzie ja już sobie rady nie daję. I potrzebuje pomocy Jezusa Chrystusa. Autentycznie to nie tak, że sobie teoretycznie mówimy. I oni tutaj w praktyce zobaczyli, że naprawdę nie, jak powiedziałeś, nie dadzą sobie rady, że tu jest już ugroza śmierci.
Mhm.
I, i ja widzę też to teraz w tej sytuacji, jakiej jest nasza wspólnota Kościoła katolickiego, który przeżywa swoje burze i, i, i te wszystkie fale biją tak ostro po naszym tym, tej łodzi, że niektórym się wydaje, że to jakiś koniec jest, nie? Ja myślę, że nie koniec, że te trudne doświadczenia, które spadły teraz na Kościół w wielorakich wymiarach, są po to, aby nam pomóc, po prostu pomóc, nie? Nie, żeby zniszczyć, ale pomóc.
Mhm. No i dochodzimy może do tego momentu, kiedy faktycznie zbudzili Jezusa z takim jakby zarzutem: nauczycielu, nic cię to nie obchodzi, że giniemy. I no jest ta zdecydowana reakcja, jakby Jezus nie daje im zginąć, tam gromi ten wicher i jezioro. Greckie słowa jakieś tutaj pewnie są inne niż w naszym tłumaczeniu, prawda?
Yy, tak, pefimoso.
Załóż kaganiec, tak? Czy coś takiego?
Milcz, nałóż sobie kaganie czy wędzidło, prawda? Yy, Też jest ciekawe greckie określenie burzy. Lailaps to jest taka burza, która wywraca wszystko do góry nogami. To jest huragan, nie?
Tak, najgorszy, jakby największy stopień, tak.
A więc najgorsze zjawisko, jakie może się wydarzyć na wodzie, kiedy jesteśmy w kruchej, małej łodzi rybackiej. Moją uwagę zwrócił sposób, w jaki oni zwracają się do Jezusa. Nauczycielu. Jezus im pokazuje przez to doświadczenie, że jest więcej niż nauczycielem. Oni stawiają sobie pytanie, są inteligentnymi uczniami, kimże On jest? Kluczowe pytanie w całej pierwszej części Ewangelii Marka. Kim jest Jezus? Odkrywają stopniowo przez bycie z Nim, przez doświadczenie. Jest więcej niż nauczycielem, jednym z wielu nauczycieli w Izraelu. Jest Panem.
Tak, bo jakby kontynuując tą myśl, chcę wrócić do tego, co poprzednio powiedziałem, tak dodać, że mamy wspaniałą doktrynę katolicką, teologię na wysokim poziomie, ale to nie zbawia. Jest potrzebna ta relacja z Jezusem Zbawicielem i widzimy, że jak nie ma tej relacji bardzo głębokiej, to niestety te struktury, nawet najpiękniej zbudowane i nauka najlepiej rozumiana, nie zbawia człowieka. Musi być to wołanie, ta relacja do Chrystusa i to oparcie się na Nim, bo życie pokazuje, że bez Niego się nie da naprawdę poprowadzić życia Kościoła przez historię dziejów.
Hmm?
Wydaje się, że tutaj kluczowym słowem w tej perykopie jest wiara. Jakże brak wam wiary.
Tak.
Ta wiara to jest nasze powiązanie z Jezusem, nasze trzymanie się Go, które sprawia, że możemy stawić czoła przeciwnościom, I zamienić jedną bojaźń na drugą. Tutaj są opisane dwa rodzaje bojaźni. Najpierw strach paniczny przed tym, że zginiemy, ludzki strach przed zagrożeniem bardzo realnym, gdzie człowiek po prostu doświadcza własnej kruchości, tak jak w tym psalmie, prawda, podnosili się do nieba, zapadali w otchłań, ich dusza truchlała w niedoli, prawda?
Taki ludzki, tak.
A potem, po tym jak Jezus zgromił wicher i jezioro, zlękli się, ogarnęła ich inna bojaźń, bojaźń Boża, która jest darem Ducha Świętego, która jest takim patrzeniem na Jezusa w Jego boskim majestacie, gdzie zaczynamy Go po prostu traktować poważnie, tak jak Jezus na to zasługuje. Ta bojaźń Boża, która nie ma nic wspólnego z lękiem, która, nas, która zastępuje w człowieku lęk i jest owocem wiary, poznania Jezusa w sposób osobisty.
I widzimy, że, no, i że tak, i konsekwencją tego jest, no, powiem tak, może niezbyt pięknego słowa użyję, życie poukładane w końcu, że te burze się kończą, człowiek wie, jak postępować, demon już nie ma takiego przystępu do człowieka, nie może zniszczyć jego życia, mimo że będzie go atakował, nie wiadomo, co by się tam nie działo.
Święta bojaźń Boża, dar Ducha Świętego.
E, mogą być różne trudne chwile dla małżeństw w życiu kapłańskim, tam młodzieńczym, nie wiadomo. I dopiero to właśnie wołanie do Jezusa, to otwarcie się na Niego e, wprowadza głęboki pokój, harmonię i, i życie właśnie już spokojne, czyli to, które pochodzi z ręki Pana Boga.
Też zobaczmy, że po tym jak go budzą apostołowie, on oczywiście od razu ucisza to jezioro, czyli nie ma tutaj żadnego wyjaśniania w tak zwanym międzyczasie, kiedy szaleje ta burza, tylko Jezus zdecydowanie ją ukróca, ale potem zaczyna rozmawiać z uczniami i pyta ich, tak, udziela lekcji, dlaczego tak bojaźliwi jesteście?
Udziela im lekcji.
I myślę, że to słowo też jakoś do nas kieruje, bo przecież jest dużo jakiejś tam bojaźni. Czy tak jak wcześniej mówiłeś o tej sytuacji Kościoła dzisiaj, nie, że są ludzie tacy przelęknieni, że na pewno to będzie katastrofa i co z tą katechezą w szkole i tak dalej. I, i to słowo też jest na ten czas. Czemu tak bojaźliwi jesteście? Nie? Jakby nie, nie ufacie.
Jest jeszcze jedna chyba ciekawa rzecz, że jeżeli raz, drugi, trzeci przejdziemy przez takie doświadczenie, żeby zobaczyć, że nasze życie jest w rękach Jezusa, ukrzyżowanego, zmartwychwstałego, a nie jesteśmy jakąś igraszką ślepego, złośliwego losu, To kiedy w końcu Jezus nam powie, przepłyńmy na drugą stronę, mając na myśli nasze przejście z tego życia do wieczności, będziemy mogli wyruszyć w tę podróż bogatsi o te nasze doświadczenie, bez strachu, z bojaźnią Bożą w sercu, tak jak Paweł, który pisze do Tymoteusza w ostatnim swoim liście, drugim, chwila mojej rozłąki nadeszła, dosłownie chwila odwiązania żagli nadeszła, prawda, żeby wyruszyć. Ten, który miał za sobą wiele podróży morskich, wiele burz, był rozbitkiem na morzu kilkakrotnie, mówi, teraz wyruszam w moją ostatnią drogę i nie lękam się. To jest finał, wspaniały finał tego wielkiego maratonu, który, który przebyłem szczęśliwie i owocnie.
I, i dlatego, dlatego radujmy się, że mamy ten Dzień Pański.
Przeprawmy się.
Możemy celebrować Eucharystię w naszych wspólnotach, która jest właśnie tym pokarmem w tej drodze, w tym przechodzeniu i która nam zawsze przypomina Eucharystia o tym, że będzie właśnie ta ostatnia chwila błogosławiona, najszczęśliwsza i oby była dla nas najbardziej oczekiwaną.
Obyśmy tylko trzymali się mocno Jezusa, związani z Nim węzłem wiary.
Tak.
Niech tak się stanie. Życzymy dobrego przeżywania niedzieli, ale też dobrego wchodzenia w wakacje. Niech ta Ewangelia taka może trochę mocna, może trochę dla, dla, dla wielu przerażająca, ale ma też pozytywny koniec. Jezus uspokaja wszelkie burze. Bezpiecznego odpoczynku i głębokiej wiary w to, że Jezus jest nieustannie z nami. Z Bogiem. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.